Cześć wszystkim, jestem Adam, będę prowadził ten kanał, fascynuję się kartami, planszów, plansz, kartami Pokémon, planszówkami i piłką nożną. Najbe, najczęściej będę opowiadał o kartach Pokémon. Będę Was uczył, jak grać nimi, kolekcjonować, rozróżniać oryginalne od podrób i budować talie. Będę, będą też openingi takich oto boksów. Będą, będziemy też wyjeżdżać na eventy, takie i nie tylko na eventy, bo jeszcze na spotkania takie, że się zbiera i nie, w sumie nie zbiera, tylko się wymienia za pieniądze tam karty albo coś takiego. Sam nie wiem, jeszcze nigdy nie byłem, więc trudno, ale najwie, naj, po prostu będziemy tam jeździć i kropka. Chciałbym, żeby czasami tutaj byli goście. Będę też wam pokazywał, jak będę grał pojedynki taliami, które można kupić w sklepach, albo takie, które można po prostu samemu zrobić, takie jak na przykład ja robię, bo będę wam czasami pokazywał. Będę tam, czasami będą wlatywać takie odcinki o planszówkach i że czasami może będę jechał na boisko z kolegami i mam nadzieję, że wam się podobała ta szybka wlotka, jak, bo następne odcinki będę pokazywał, jak będę otwierał boksa Mega Ewolucji. Nie mogę się doczekać.